Inaczej jest z mężem. <laughs> W takim sensie, że kiedyś się...
Mhm. Bo to jeszcze się wzajemnie trzeba wtedy poznawać w kontekście Stasia.
No właśnie, trzeba poznać tak, męża w roli ojca i żonę w roli matki.
A.
I chyba to było dla mnie większym zaskoczeniem niż poznanie siebie.
Hej, szczęść Boże, witajcie. Bardzo serdecznie Was pozdrawiamy z Eweliną i Jankiem.
Cześć.
Z... <laughs> Znamy się już jakiś czas. Byliśmy na waszym ślubie. <laughs> Wy byliście, tak, wy byliście na swoim ślubie.
Aktywnie dosyć. W głównych rolach, w głównych rolach.
Mamy taką nadzieję, nie? Że wy byliście na swoim ślubie, ja nawet też tam byłem. Nie, to naprawdę fajnie. I tak pomyślałem sobie, no nie wiem, o życiu małżeńskim, rodzinnym, o, o tym, co też jakoś dotyczy i Pana Boga, i naszego życia, i naszego powołania, i naszej drogi. No, tak jak oglądaliście poprzedni odcinek, to może już trochę wiecie, jak nie, to tylko dwa słowa wyjaśnienia, że to nawiązuje do tego fragmentu Ewangelii z uczniami do Emaus i właśnie no, różne rzeczy sobie wyobrażamy inaczej. Czy Pana Boga, czy Kościół, czy życie nasze, czy nasze powołanie, czy w ogóle naszą drogę, to po prostu co jest w życiu. I jakoś Pan Jezus nam towarzyszy, jakoś się do nas dołącza, jakoś daje nam się poznać. I to jest takie nasze życie po prostu. I sobie wzajemnie jakoś towarzyszymy, a ta rozmowa ma temu właśnie służyć, że no ja nie wiem wszystkiego o życiu małżeńskim i
My też nie.
Też
rodzicielskim. I nie tak, że wy wiecie wszystko, tylko że tak.
wiemy swoje.
No i to ma właśnie takie być, takie proste. Co wam przychodzi do głowy, jak myślicie, a myśmy się spodziewali?
No mi przychodzi do głowy na pewno to, że jakoś już w tym etapie, jak Ewelinka była w ciąży i już czekaliśmy na Stasia, naszego syna, to gdzieś miałem...
Bo tu jest Stasiu, tu się kręci gdzieś.
Tak, tu biega dookoła gdzieś.
<laughs>
Na pewno miałem tak, że właśnie spodziewałem się, że to pochłonie dużo czasu. Opieka nad dzieckiem, jego wychowanie. I, i tak gdzieś czułem, że, że, że wiem, że, że to pochłonie mnie po prostu, tak? Ale też takie zderzenie z rzeczywistością później pokazało, że to pochłania jeszcze bardziej niż się tego spodziewałem. I mimo, że, że nie było to takie zderzenie może ze ścianą, że ja myślałem, że nic się nie zmieni, a się tyle zmieniło, ale no nawet jak się człowiek spodziewa jakichś zmian, to potem się nagle okazuje, że się nie spodziewał tak do, do końca po prostu tego, tego, co się, spo-, co, co się zmieni w życiu po prostu.
Mm.
I gdzieś to pewnie nie było, nie było łatwe takie zderzenie.
I, i dalej to nie jest łatwe.
Tak, dalej to nie jest łatwe, mimo że Stasiu nie jest wymagającym dzieckiem wcale. To, to, to mimo wszystko jest duża rezygnacja z siebie na pewno w takim momencie. Ale też w pewnym momencie mi się to zderzyło z tym, że po prostu gdzieś... Bo równocześnie przy tym się pojawiają takie wyrzuty, tak, że zajmuję się rodziną, może brakuje czasu na jakieś poświęcenie się w innych rzeczach, gdzieś jakieś zrobienie czegoś dobrego gdzieś. I nagle sobie człowiek też zdaje sprawę, że to, to jest to twoje właśnie poświęcanie życia, tak? Oddawanie życia za innych, tak naprawdę. To, że właśnie rezygnujesz z tego swojego czasu, swojego życia i nagle po prostu poświęcasz go komuś innemu.
Swojego czasu.
Od-, oddajesz się mu, nie?
A mogę takie coś zapytać, bo teraz mi to przychodzi do głowy tak na bieżąco, nie? Że e, mówimy o tym, no, że pojawia się taki Stasio, prawda? No to jest nowy człowiek, takiego, nigdy takiego nie było wcześniej, nie ma i nigdy nie będzie i poznajemy go, prawda? Że poznajemy takiego Stasia, jaki on właściwie jest, no bo nikt nie wie, jaki on będzie, prawda?
Mhm. Mhm.
I teraz, a, a jak siebie poznajemy w tym? Czy to jest tak, że poznajemy Stasia, okej, ale też poznajemy siebie takiego, jak nie znaliśmy siebie.
Mhm. Mhm. Na pewno tak jest. Chociaż yy, powiem za siebie, u mnie to przyszło bardzo naturalnie.
Mhm.
Czyli nie, nie miałam takiego zderzenia z nową ja, że teraz jestem mamą i tak, i że się poznaję dopiero w tej roli i że mnie coś zaskakuje jakoś bardzo.
Inna Ewelina.
Nie miałam tak. Raczej <laughs> na zasadzie jakoś wejścia w tę rolę właśnie naturalnie. Yy, no na pewno też yy, inaczej jest z mężem. <laughs> Yy, w takim sensie, że kiedyś się...
Mhm. Bo to jeszcze się wzajemnie trzeba wtedy poznawać w kontekście Stasia.
No właśnie, trzeba poznać tak, męża w roli ojca i żonę w roli matki.
A.
I chyba to było dla mnie większym zaskoczeniem niż poznanie siebie jako, jako mamy.
Mhm.
Że teraz ja muszę gdzieś pogadać, ustalić pewne rzeczy, które dotyczą jeszcze kogoś trzeciego, który sam za siebie nie odpowie. I my w jego imieniu podejmujemy różne decyzje i musimy jakąś jedną wizję ustalić.
Mhm. Mhm. I ty tego potrzebujesz. Poznać Janka, Janka, że w kontekście Stasia.
No tak, tak, no musimy generalnie jakoś... <laughs> mhm, mhm, mhm. To to było dla mnie większym zaskoczeniem na pewno. To takie dogrywanie się. Słychać, Stasia.
Też jest to, że tak.
Mhm.
E, też jest to, że Jakby to nowe dziecko też trzeba przyjąć takie, jakie jest, nie? Nagle się okazuje, że właśnie żadne twoje spodziewajki co do tego, jak to, jak to będzie wyglądać, wszystko jakie ono będzie, przestaje to wszystko mieć znaczenie, bo nagle przychodzi Staś i nie dogadasz się z nim za bardzo, <laughs> jaki ma być. On taki jest, jaki jest po prostu, tak?
Musisz pokornie przyjąć, choć generalnie łatwo nam powiedzieć.
I tak.
Przez to, że Stasia...
No jest to ekscytujące, nie? Jest to ekscytujące też właśnie, że można się spodziewać po dziecku wielu rzeczy, a ono przychodzi i jest jakie jest, jest cudowne,
<laughs>
Mhm.
<laughs> ale...
Tak, na pewno.
Ale mi kiedyś przyszło takie coś do głowy, no bo przychodzili do mnie tacy ludzie, jakoś tak w krótkim czasie przyszło ileś takich osób, które mówią tak, a my nie wiemy, czego Pan Bóg od nas chce. Nie?
Mhm.
No i no, jakby ojciec mógł powiedzieć, czego Pan Bóg od nas chce. Bo ja nie słyszę Pana Boga. Może ojciec słyszy, ale ja nie słyszę.
Mhm.
Nie rozumiem, co on ode mnie chce. Nie? No i przyznam, że to tak mi siadło na serce i mówię tak, Panie, poszedłem na modlitwę i mówię, Panie Jezu, jak to właściwie jest? No bo tak ludzie przychodzą i mówią, nie, nie wiemy, nie słyszymy, nie rozumiemy, co Bóg ode mnie chce. No ale za tym stoi coś takiego, prawda, no to w takim razie chyba on się nami nie interesuje yy, i, i tyle, nie?
Mhm.
I wtedy przyszła mi taka myśl, że tak jakby takie, nie wiem, odpowiedź, a jak właśnie takie, a jak się rodzi takie małe dziecko, nie? I ty nie rozumiesz, co ono mówi, bo nie mówi.
Mhm.
E, tylko coś tam wydaje z siebie jakieś dźwięki i mógłbyś powiedzieć, a ja cię nie rozumiem, to cię zostawiam. Nie?
Mhm.
No to wtedy ono umrze.
Mhm.
E, I to, że ty nie rozumiesz i nie, nie słyszysz, tylko tyle, no, że wiesz, że jest, no i żeby jakoś z nim być, jakoś go przyjąć, no to trzeba poświęcić temu, nie wiem, czas, taką uwagę i taką trochę zgaduj zgadula, <laughs> czy teraz chce pić, czy jeść, czy co on chce.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Chociaż pewnie na początku to jak pije mleko, nie, z piersi, to jest taki jeść, pić, to jest to samo, nie?
Mhm.
<laughs> Ale no, albo...
Chociaż babcie się dziwią, że, <laughs> że to jest jedzenie i picie równocześnie, ale tak.
<laughs> Ale no, że, że, że takie coś, nie? I potem tylko, i, i jakby tak pan powiedział, ale to jest tak samo, tylko że odwrotnie. To znaczy, że ja jestem ten duży, a ty jesteś ten mały i jak ty powiesz, nie chcę cię znać, znaczy w sensie nie rozumiem, o co ci chodzi,
Mhm.
Mhm.
ten, no to nie ja umieram jako Bóg, tylko ty umierasz jako człowiek, nie? Że, że ty jesteś opuszczony, ale to ty decydujesz.
Mhm.
I no nie wiem, tak jakoś mi to przyszło do głowy jako taka piękna inspiracja. Też w sensie też, może jeszcze tylko to dopowiem, słuchania Słowa Bożego, nie? Że czasami ktoś mówi, a czytam Biblię, nic nie rozumiem, prawda? To też jakoś to przyszło mi wtedy, że no, rodzice mówią do dziecka, Chociaż wiesz, wiedzą, że on no, nie rozumie jakby wszystkiego, ale jednocześnie to mówienie powoduje, że ono z czasem coś tam kojarzy, łączy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. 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 Uwrażliwia. Mhm. Mhm. Mhm.
Że tak samo jest z naszym czytaniem Biblii na przykład.
Mhm.
Że to, co też do Emaus właśnie, że oni czytali proroków, nie rozumieli tej sytuacji. Nie rozpoznali na przykład w tym, co się działo z Jezusem, e, właśnie, że to o, o tym pisali prorocy. Dopiero Jezus im tłumaczy.
Mhm. Mhm.
I tutaj też jest coś takiego, że na początku słyszę, nie wiem, w kościele chodzimy do kościoła, słyszymy to słowo, tam, nie wiem, ktoś czyta Biblię. I na początku też można powiedzieć, ale ja nic nie rozumiem, o co chodzi w tym.
Mhm.
Ale to tak jakby Bóg ci jako dobry rodzic mówił, mówił, mówił do ciebie, a potem zaczynają ci się słowa łączyć, kleić te. No nie wiem, takie coś miałem.
Myślę, że bardzo trafna analogia.
Coś jest takiego? Tak?
Mhm, tak myślę. Tylko tu jest właśnie, tak jak mówisz, potrzebny czas i uwaga.
Aha.
Nie?
Ale to też niesamowite, jakoś tak mówiłeś, ojcze, że, że rodzice później mają coś takiego z dzieckiem, które jeszcze nie mówi, on ma jakieś potrzeby, że już na tyle się go nauczyli, tyle go poznali, mimo że to była jednostronna relacja właśnie, tak jak mówisz, tak? Dziecko nie, nie daje jasnych sygnałów, czego potrzebuje, ale że wchodzi coś takiego, że rodzice widzą, o, śpiący jest, tak? O, chce jeść, tak? A ktoś z zewnątrz przychodzi, znajomi, patrzą na to dziecko i skąd wiesz, ono się zachowuje dokładnie tak samo, jak się zachowywało przed chwilą, tak? Zapłakało tak samo jak pięć minut temu, a ty wiesz, że ono chce teraz jeść, a teraz chce spać, nie? I to jest...
A jednocześnie też jest tak, jak przed chwilą z, ze Stasiem, że może by poszedł spać, ale nie poszedł. <laughs>
No właśnie.
I to jest takie szukanie, nie?
<laughs>
To jest takie szukanie właśnie też, nie? No może spać, nie, nie spać, jednak, jednak nie o to chodziło, nie?
Aha.
Gdzieś też taka droga właśnie.
No i że można się rozczarować, a załamać się, mhm. albo mówić, aha, no nie tym razem, to teraz będzie coś innego.
Mhm,
Mhm.
I idziemy dalej,
dokładnie.
Mhm, mhm.
podejmujemy, nie, bo się nic jakby tak naprawdę nie kończy.
Mhm.
Nie? A widzicie to jakoś tak w tym kontekście tego Emaus też? Czy jeszcze coś widzicie na przykład, jak wam się kojarzy ta droga do Emaus, to a myśmy się spodziewali, ale też właśnie cóż takiego się tu dzieje? Nie? I oni opowiadają y, ci dwaj Jezusowi, ale jeszcze mówię tak, mówią, ty jesteś chyba jedyny, który nie wie, co się tam stało. Nie? I tak jak on nie wie, wtedy był w centrum tego i wiedział najlepiej, co się stało, taki my możemy myśleć, że a w naszym życiu może chyba tak jakby Pan Bóg jedyny był taki, co nie wie, co się dzieje w moim życiu.
Mhm.
Ile to, nie wiem, trudu, takie wychowanie dzieci, czy tam właśnie bycie ze sobą, poznawanie, czy, czy, czy nie wie, czy wie.
Mhm, mhm, mhm. Y. Myślę, że często myślimy, że nie wie. <laughs> Tak, ja mam takie doświadczenie właśnie z Wielkiego Postu, że ja przez prawie cały Wielki Post właśnie, no właśnie czułam, że on nie wie, bo mnie to kosztuje wszystko tyle wysiłku, czasu, energii, no że ja już nie mam czasu na przykład się pomodlić. Nie, już jestem wykończona i ja myślę, że on tego nie rozumie.
I tak miałam długo. Yy, taką właśnie jakiś...
To jest rozczarowujące.
Mhm, mhm. Tym bardziej jeszcze jak sobie, wiesz, dokładasz i się obwiniasz, że się na przykład, no nie, no nie pomodliłaś się wieczorem.
Spodziewałaś się, że się pomodlisz, nie? No, jednak nie.
Spodziewałam się po tobie, Ewelina, że znajdziesz siłę na modlitwę. Naprawdę, na tyle rzeczy znalazłaś, a na to nie. I łatwo sobie podokładać.
No właśnie. A właśnie, bo to się porównuje też rzeczy. A że no co znalazłam, a to...
Mhm, mhm.
Mhm.
No, to się często tak <laughs> porównuje.
No, ciekawe.
No, ale tak miałam do Wielkiego Poniedziałku. Pisałam o tym już na Facebooku, więc nie jest to taka, wiesz... Mm, <laughs> e, <laughs> ale powiem jeszcze raz, że poszłam sobie na cmentarz, na spacer, bo mieszkamy przy starym cmentarzu w Łodzi.
Wszyscy wiedzą już pewnie.
E, I no, taka byłam właśnie poruszona, że no nie no, ten Wielki Post się w sumie skończył, a ja co? Tyle rzeczy zrobiłam, a modliłam się no nie tak dużo, no spodziewałam się po sobie, że będzie lepiej. I puściłam sobie taką playlistę na słuchawkach i pierwsze słowa, jakie usłyszałam, po angielsku, ale przetłumaczę, <laughs> były takie, mniej więcej, że jeśli myślisz, że cały świat cię zostawił, to ja jestem i będę cię kochał.
No.
I potem dalej, mnie się już, wiesz, łza wokół, jestem bardzo taka, łatwo się wzruszam <laughs> generalnie,
Mm.
Potwierdzam.
więc ja już tutaj łzy lecą i kolejne słowa, jeśli łzy lecą ci po policzku, to jestem po to, żeby je otrzeć. Ja sobie myślę, no czyli jednak ten Wielki Post, to wszystko to miało sens i gdzieś tam w środku pracowało.
Wow. Co to był za numer? Co to był za numer?
Piękne, nie? No,
Olśnienie właśnie, nie? Jak...
no i wtedy pomyślałam, że dlaczego ja sobie tak dokładałam, wiesz, tych takich wyrzutów sumienia, że to nie tędy droga. Że tyle rzeczy, właśnie tyle życia poświęciłam <laughs> dla drugiego człowieka. No i to był mój Wielki Post.
I takie momenty są właśnie jak to olśnienie uczniów, tak? Później jak się Pan Jezus objawia, nie?
Aha. Przełamanie.
Tak nagle sobie zdajesz sprawę z tego, że ja tego nie rozumiałem, że to też jest poświęcenie dla dziecka, tak?
Mhm. Zdajesz sprawę.
Ja tego nie rozumiałem, że brak czasu na jakieś inne rzeczy jest świadectwem tego, że miałem go na...
W sensie ja... Mhm.
na...
Czyli, że też kocha, nie?
Tak.
No właśnie, że mi się wydawało, że jestem daleko, a Pan był, Bóg był blisko, tylko ja jeszcze wtedy o tym nie wiedziałam. Zauważyłam trochę później.
Nie rozpoznałaś go.
Mhm, mhm.
A ciekawe to.
Ale Wielki Poniedziałek.
No bo to jest tam nie, odkrywanie takiej miłości, że w tym też jest miłość, nie? I w tym właśnie, że to, że ja tu dawałem życie, nie?
Mhm.
Hmm?
Że to nie, nie było takie. A jednocześnie to nie musi być takie uwznioślone, nie? Tylko to jest takie codzienne, nie?
No zazwyczaj to nie jest uwznioślone właśnie, nie?
No właśnie, bo też często na tym się można złapać, nie?
Tak. Można się spodziewać.
Nie, bo jak się tak czyta Ewangelię, to by się wydawało, że to jest takie od razu do kościoła, nie? A to jest takie właśnie...
Hmm.
Wystarczy na cmentarz.
Chociaż to na cmentarzu. <laughs> Ale to dobre. No. Ciekawe to.
Też powinniśmy cię zapytać, bo też jesteś dzieckiem. <laughs> Jak, jak ty się odnajdujesz w roli syna Bożego, mam na myśli.
Ła. To jest dla mnie w ogóle, to mógłbym o tym bardzo długo mówić.
To cofam.
<laughs>
Konferencja wyjdzie.
Nie, ale rzeczywiście to jest, wiecie, naprawdę takie.
Że, że ja ciągle widzę, że um, mówię o tym du- dużo już. Powiedziałem właśnie o synostwie, o dziedzictwie, o tym właśnie, że ojcostwo jest tak ważne i tak dalej, i tak dalej. I za każdym razem, jak o tym mówię, czy kazanie, konferencje, rekolekcje, to, to jest coś nowego, nie? W nowym aspekcie.
Mhm.
Nie? Też patrzę, jakby jak mówię do innych też, nie? Że miałem takie rekolekcje u benedyktynów i tak powiedziałem, tak mi przyszło do głowy, nie? Czy wiecie, że waszym ojcem jest święty Benedykt? To znaczy, czy mówicie na niego tato, czy mówicie na niego ojcze? Nie?
Mhm.
Czy mówicie do Boga? No, a święty Benedykt to taki starszy brat, czy jednak ojciec też? I potem właśnie to były jakieś kilkudniowe rekolekcje i oni, potem mieliśmy takie dzielenie i oni mówią, że to był dla nich szok, że oni są tyle lat już w zakonie i nigdy tak nie pomyśleli, nie?
Mhm.
Ja niby tak też pomyślałem o właśnie na przykład o świętym Dominiku już dawno, ale ostatnio właśnie więcej wracam do mojego taty rodzonego, Stanisława, właśnie a propos Stasia, nie?
Wszystko się zamyka.
Że, że właśnie umarł dwa lata temu i coraz mi wraca um, właśnie w takich odsłonach, w czym on mnie kochał.
Mhm.
Że, że przez wiele lat, można powiedzieć nawet przez całe życie, bardzo trudno mi było dostrzec miłość z jego strony. Nie? No nie powiedziałbym, że mnie nie kochał, ale w czym niby mnie kochał, no tak raczej mi się to tak nie narzucało, bo raczej był takim człowiekiem surowym, nazwijmy to, i powściągliwym.
Mhm. Powściągliwy. Mhm, mhm.
No, natomiast teraz takie mam takie iskry.
Nowe zupełnie, odkrywasz rzeczy.
Tak, że aha, tam, ale to tak nie można robić bez miłości. Albo tak nie można się zwrócić, nie? Tak nie można, no właśnie, ostatnio mi się przypomniało, że on zapłakał, na, jak zobaczył mnie w habicie.
Mhm, mhm.
Pierwszy raz, ja go nigdy nie widziałem przez dwadzieścia cztery lata życia, do tamtego momentu nigdy go nie widziałem yy, płaczącego. I on wtedy pierwszy raz pękł, tak. I tak sobie uświadomiłem, dopiero teraz do mnie dociera, że to bez miłości niemożliwe. Nie?
Mhm, mhm.
Tylko pamiętam, że moja mama tak kiedyś powiedziała, on musiał mieć chyba wobec ciebie jakieś plany. Ale to dla mnie nie, nie oznaczało miłości.
Mhm.
A teraz właśnie pierwszy raz to usłyszałem, że ale to tak wobec ciebie plany, jako wobec syna, to znaczy to jest miłość.
Mhm. Zobacz, jak długo nasze dzieci będą odkrywać to, jak się do nich zwracamy teraz.
No właśnie, nie?
Miejmy nadzieję, że odkryją.
<laughs>
<laughs> No właśnie, nie? Że to... Znaczy, bo ja teraz mam takie właśnie piękne, to jest dla mnie, że bardzo mnie to, jeszcze to może dopowiem, że to dla mnie było bardzo piękne, takie uwalniające, tak bym powiedział, jak stojąc nad grobem podczas pogrzebu taty, sobie uświadomiłem, że, bo tak nie wiedziałem, no bo to jest takie dziwne, nie? Takie ludzkie, gdzie on pójdzie teraz.
Mhm.
I nagle y, sobie przypomniałem, że my jak składamy, tak jest w ogóle w prawie naszym dominikańskim, że jak składamy śluby, to nasi rodzice są przez nasze śluby włączeni do zakonu.
Ojej.
I nagle to mi przyszło nad tym grobem i tak, że tam czeka święty Dominik, mój drugi tato, i oni się tam spotkają i teraz na mnie czekają.
Pięknie.
Nie? I jakby ten moment taki właśnie tych przejawów miłości to jest takie, że aha, to oni tam we dwóch są <laughs> ze mną, nie? I, i tak na mnie czekają. I się to tak dopełnia, nie?
Mhm.
I, i to, co wtedy już było wcześniej, za życia, już to Pan Bóg jakoś gdzieś tam widział, a teraz tylko mi przypomina. To jest dokładnie takie Emaus, właśnie, że y, przypomina, co prorocy mówili o miłości, której miał dokonać Jezus.
Mhm. Mhm.
I on mi teraz przypomina, wyjaśnia pisma jakby.
I to dopiero widać. Hmm?
I wtedy dopiero łatwiej poznać właśnie przy łamaniu chleba, czy tam właśnie tak po prostu w życiu.
Czy na cmentarzu.
Czy na cmentarzu, no. I potem się szybko wraca do Jerozolimy.
<laughs> Biegusiem.
<laughs> Czyli do miłości, nie? Dziękuję wam bardzo.
Nie, dziękujemy bardzo.
Hmm?
To bardzo dla mnie piękna rozmowa.
<laughs> Tak dla nas również. Trochę z zaskoczenia, ale...
Tak samo piękne jak niespodziewane.
Dziękuję, że daliście się namówić.
<laughs>
Super. No. I wam też dziękujemy za uwagę. Pozdrawiam was serdecznie i mamy nadzieję, że wam też to jakoś dopomoże w spotykaniu, w szukaniu, w odkrywaniu dobrej drogi do Emaus.
Pa. <laughs>